To jedziemy. Już mamy siedem odznak. Ale to jeszcze nie koniec. Musimy mieć więcej. Potrzebujemy jakiejś jaśniejszej rundy, bo ostatnio same ciemne są. <laughs> Okej. Tutaj mamy cztery guziki. To mam skończone, więc mamy tutaj jeszcze dwie misje, nie? To. To. Ale to mam odblokowane, więc tutaj wejdziemy. Hopla. Przyjrzyjmy się temu zdjęciu. Ruchome jak w Harry Potterze. Harry Potter! You're a wizard, Harry. You're a fucking wizard. Śnieg. Już nie ma śniegu. Wow. Lol, nie. Yo. Easy. <gasps> Cały biały. Jak ja wyglądam? O. Gdzie guzik? A. <gasps> Nie. Nie. <laughs> Oh yeah. Mogę pobić to? Nie, już za bardzo chyba zamarzł. Hop. Śnieg, śnieg, śnieg. A! Próbujemy tam się bujnąć. O. Udało się. No ciekawe, jak to zwiąże jedno z drugim. Myślicie, że będzie coś? Jakiś skok gdzieś? Guzik? Na przykład? O. O, to jest ruchome. Nic nie będzie. Trzeba to rozwiązać. Okej. I teraz na drugą stronę.
Damy radę. Hop. Easy. Narty. Nigdy nie jeździłem na nartach. Znaczy, chyba kiedyś próbowałem, ale ogólnie zawsze bardziej fascynował mnie i nauczyłem się... Ua! Nauczyłem się jeździć na snowboardzie. A teraz opowiadając wam historię z młodości, przegapiłem guzik. I oczywiście to jest checkpoint, dzięki któremu nie można wrócić. Mogę teoretycznie restart level, to daleko nie ma, ale to <laughs> chyba ostatni raz to się przydarzyło mi. No już, wiemy, co tu się stało. Trzeba szyszkę zdobyć. Całe śniegu. Już mi zimno się zrobiło samemu. No. Wiesz to czy nie wiesz? Schudłem trochę. Czy jest to dla mnie sens, żebym tu szedł? Przecież nie mam więcej sznurka, ale to po co dwie takie? Bez sensu, to po co, po co to jest? Ja tu nie wejdę z powrotem teraz. Masakra. Czy wejdę? Jest tutaj coś mnie... No. To też mogło mnie wyrzucić, tak? Super. Dalej w las to... Czy mnie tutaj by wyrzuciło? Nie doskoczy nawet. Co tam idę? Po co to tam wtoczyłem? Skoczę, jest. Ha! Co to?
Nie mam więcej sznurka. Nie mogę wyżej wejść. Ała! Łamałem sznurek. No to nie trzeba, po co to jest. Tylko mi się sznurek kończy. No niech będzie, spróbuję jeszcze raz tam wejść. No, robimy tak. Przedłużymy trochę ten sznurek. W taki sposób. No już, już, nie ciągaj tam. Możesz iść. No rozwiązuj. O. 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 Może być teraz więcej troszkę. A po co to wszystko jest? Gdzie się spinam? Co ja robię? I co teraz? Nic tu. A tam? Też mogę tu. Ale po co? Czy tu jest guzik? A! Czy jest jakiś powód, dla którego ja tu wchodziłem? Czy wchodziłem, bo tak? Nie wiadomo. Dobra, spadamy na dół.
O, tu był guzik. <laughs> No super. W sumie z dwojga złego. I wchodzę tu. Zobaczymy. Mogę tu wejść? Czy mogę, ale... I to i tak muszę na górę wejść. A masakra. Mam nadzieję, że tam jest zaczepiony ten sznurek gdzieś. To gdzieś tutaj muszę znaleźć tą... Przedłużacz, tak? To gdzie? Albo i nie muszę, tylko tu się zaczepiłem po prostu. I teraz powinno być dobrze. Aj! Uwaga. Próbujemy to jeszcze raz zrobić. Teraz musi się udać. Mhm. O. Hop. Hop. Nawiniemy się. Chcę tu wejść. Nie mogę? Co to oznacza? Że i tak muszę tam na górę się wspinać. Po to były te drzewa. Ajajaj. A, bo to z drugiej strony trzeba zjechać. Też durny jestem. Oj. Raz tu garniemy. Raz tam wlazłem, to i drugi raz wlazę. Easy. Hop. Hop. A! Hop. O. Teraz jest git. A! Co trzeba tam wtoczyć to, tak? Dobra. I'm on it. Hop. Hop. Nic nie ma na mnie? Nie ma. Dobra. Przerzuci? A tutaj jeszcze. O, teraz jest dobrze.
O. Będzie guzik? Co to? O, jaki fajny strój mi się. A to jest, gdzie ja idę, to jest dalej? A tam pod, pod, a, tam pewnie pod spodem jest ten. Um, jak to się nazywa? Hmm. Wiecie, jak to się nazywa? Powiem, jak to się nazywa. Tam jest szpula. By się nawinąć. O. O. O, ostrożnie. Jest szpula. No. A tam pod spodem jest guzik, nie? Trzeba się opuścić. O! Aha. Dobra, jestem. W Trina się grało. Weź kiedyś Trina, tam dopiero znajdziek jest do groma. W każdym zakamarku. Dlatego teraz taki ostrożny jestem. Kiedy szukam. A tam to się połamie. No dobra, ale ja chcę tam. Czy to jest... Czy są sanki jakieś? Jak ja tam się dostanę? Hmm. No dobra, niech, niech będzie, że pójdę tędy i zobaczę. Co tu jest? Tutaj nic nie jest. A, już wiem. Mogę za skocznie zaplątać. O, i teraz tam przeskoczę. Ha! O, idealnie. Hop. I szyszka moja.
A! A! Uuu! Uhu! Wow! Ała. Uff. <laughs> Cześć Kasiunia, no zimka. Cały w śniegu jestem. Portki mam w śniegu. Chciałem tam wrócić, ale nie wiem, czy mi się uda. Chyba nie, bo już zrobiłem checkpoint tu. A tu na dole pewnie czeka mi śmierć. No cóż. <laughs> No. Hop. A! Głęboki śnieg. Po pas. Nie mogę. Muszę przyciągnąć ten konarek swój. Swoje sanki. Na sankach jechałem. Nikt nie widział. Nikt mi nie uwierzy. Czemu nie mogę tego pociągnąć? Jak tam wejść? A, to mogę się... O, tu mogę się wspiąć. <laughs> Nie wiem, czy włóczka ma jajka, ale tak. Zimno! A! No. Nie chcę do checkpointu. Skacz z powrotem. Wspinamy się. Zobaczcie, co jest dalej. O nie, tu wszędzie jest jedna wielka dziura. Jak tam przejść? Ha, nie przejdę. No nic. Nawiniemy się. Hop, uwaga lód, uwaga lód. O! A, no! Za daleko. Jeszcze raz, teraz mi się uda. Tak jak w Władcy Pierścieni na tych schodach w Mori. Okej. Szpulka. A to jest po co? Nie wiadomo. A, a tam na górę? Da się wejść? To jest za daleko, żeby doskoczyć. Okej, są dwa sposoby. Jeden jest taki. Skoczymy, o dobra, to już jest sposób. A drugi jest taki, że tu zawiążemy sznurek. Może będzie skocznia. Będzie.
Aha. Która nic nie daje, bo się buja. Dobra, to nie. Zły pomysł. Rozwiązujemy to. A, a, a. Idziemy na dół. Hop, pod ziemię. O, o, czekaj, czekaj, co tam widziałem? Czy coś tam widziałem? A, zobacz jeszcze raz, trzeba. Nie, nic tam nie widziałem. Wydawało mi się. O. Hop. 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 I szpulka. Hyc. Ach, nie zgadzam, że oznaka będzie jako płatek śniegu. Zamknięte. Zniszczyć. Czy coś tam popchnąć. Sanki. Ua, silne! Ua. Aha, tam jest. O. Wow. Uuu. Uhu. Oła. Ech, tamta przejażdżka była bardziej ekscytująca. O. Ach, renifery z tyłu chodzą. Ała, szyszka mi powstała. Trzeba to toczyć, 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 toczyć. Hop. Oho. Kulka. O, który wyłowił? O. Lub. A może to nie trzeba tak zrobić? A może tam coś na dole jest? Oprócz śmierci. A! Tak nie. Mogę wyciągnąć, ale po co? Żeby z drugiej strony pociągnąć, na pewno. Po co mi ta śnieżka w takim razie? Czy mogę tu dalej wepchnąć? Czy muszę po prostu na zamian to, to zrobić? Że to mniejsze tutaj zatkać, a potem... A, a potem to większe tam dalej. A to. Oj.
Hop. Aha. Yep. A potem to kulkę trzeba będzie przeprowadzić. Jest taka łamigłówka. Proszę bardzo. Ha. Yep. Easy. Że te renifery się nie boję po tym lodzie chodzić. O, ostrożnie, ostrożnie. Mm. Tupu. Hop, szpulka. Haha. O, ognicho będzie. Dobra, grillek. To ja to lubię grillka. Mówię, że nie. O. Hmm. Może to inaczej zrobić. A może trzeba to podnieść. I co z tego, że tak zrobię? Że co mi to daje? Może tam włożyć coś trzeba. Bo tam muszę pewnie na górę się dostać. O, guzik widzę. A jak do guzika się dostać? Szanowni Państwo. Używając szyszek. To zawiążemy. I to zawiążemy. O. I to zawiążemy. O. Kurde, cacy. I teraz trzeba wepchnąć na górę. Apla. I z drugiej strony. I do, do tego rondelka tam wrzucimy, do czajniczka. I to przeciąży wtedy. Ha! Easy. A to to ja chyba rozwiązuję, bo żeby mieć więcej nici. Na wszelki wypadek. Nie zabraknie nam. Tylko, tylko się nie roztopiło. Hop.
O, a zanim pójdziemy na górę, pójdziemy tu. Tylko jak to wziąć? O. Nie mogę niżej się opuścić, bo co? Bo mi brakuje sznurka, czy co? Jak chcę tam. O ja. Jeden błąd, który popełniłem, trzeba było zawiązać sznurek na górze. Nie musiał się wspinać od początku. Ach. Jak on ma to wziąć? A, bo jak tu zawiążę, to będę miał dłuższy. Dobra. O, cacy. Easy. Easy. To rozwiązać. Ok. Hop. I... No, hopla. Haha. Jest. I co, będzie płatek śniegu? Co to jest? Tak jakby. Płatek śniegu, taka gwiazdka. Aha, przysznięta. Kolejna oznaka. Nowe zdjęcia. I wracałem wspomnienia. To ostatnia oznaka wygląda, jakby już wszystkie miał. A to jeszcze nie jest chyba koniec. Hmm. Okej. No nie, w tę stronę. Tak. Spoko, tyle śniegu. U nas rzadko tak pada. No na środku jest troszkę pusto, no tak mi się też wydaje. A ile śniegu. No dopiero zabawa. Ja wiem, odśnieżanie, dojazd, tak dalej, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Czasem tak też jeden dzień, czy tam tydzień, nie? Takie ferie prawdziwej zimy, prawdziwego śniegu. Pozjeżdżać na sankach na dupie. Albo się przejechać powozem, saniami. To by było spoko. Ognicho z ziemniakami.